Okazuje się, że największą wartością, jaką może posiadać przedsiębiorca, są relacje, które wcześniej zbudował. Dlaczego? Bo właśnie dzięki tym relacjom w trudnych sytuacjach ma się do kogo zwrócić, aby ci ludzie, którzy mu ufają, udzielili wsparcia i pomocy. 10 grudnia organizujemy BUD-INWEST Mikser, wydanie drugie. To pierwsze wrześniowe cieszyło się bardzo dużym uznaniem. Przedsiębiorcy z branży budowlanej oraz inwestorzy, którzy wtedy byli z nami, mówili, że to duża dla nich wartość i chcecie wziąć udział w kolejnej edycji. Oto jest. Serdecznie zapraszamy. Zabierzcie, zaproście ze sobą swoich znajomych. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą z branży budowlanej lub inwestorem, zamierzasz inwestować w budowanie, czy to prywatnie, czy komercyjnie w najbliższym czasie, to to właśnie miejsce jest dla Ciebie. To właśnie wtedy będziesz mógł poznać potencjalnych wykonawców, a jeżeli jesteś z branży budowlanej, potencjalnych inwestorów. Okazuje się, że przedsiębiorcy z branży budowlanej również wymieniając się kontaktami i też już dzięki mikserowi z września są pierwsze współprace. 10 grudnia, to jest wtorek, w restauracji Lipcowy Ogród. Jeżeli dotyczy to Ciebie, zachęcam, weź to pod uwagę. Widzimy się. Lechosław Chalecki, BNI Białystok, Biznes w dobrym stylu.